Witajcie w Voxa Internecie, to jest wszystko, czego potrzebujecie. Znajdziecie tu wszystko, co macie na myśli. W wyszukiwarce Google mamy różne możliwości, jest wiele z boku, wiele mądrej wiedzy i przydatności. Podajcie mi choć jednego człowieka na tym świecie, który nigdy w życiu nie grzebał w internecie. Witajcie w Voxa Internecie, mamy tu Voxtech dla was miękkie fotele. Zobaczcie, czy nie dostaliście milionu wiadomości od kolegów na Messengerze. Z boku oglądają chude, seksowne nogi młodych pań. Nie denerwujcie się z powodu hejterów czy braku lajków pod filmem. Nie to w ogóle, to nie był mój żart. Ha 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 ha. Przytrzymaj mój ekran palcem i przesuwaj po nim, by coś sobie wybrać, co tylko chcesz, a ja włączę ci na swoim monitorze co tylko chcesz. Witajcie w Voxa Internecie. Czy masz ochotę posłuchać muzyki lub obejrzeć film? Interesuje cię polityką, wyborami, prezydentami, a może nie. Wolicie na Twitterze pooglądać zdjęcia sobie znów. Chciałeś być fejmem, a zamiast sławy dostałeś pod swoją muzyką hejt. Nie przejmuj się. Czy z mojego internetu jesteście zadowoleni, załamani czy wkurwieni jak nikt? Zaufajcie mi, mam dopiero czterdzieści lat i cały czas próbuję Voxtech dla was, by nową technologię do świata wam dać. Witajcie w Voxa Internecie. Jesteś smutny człowieku. Zajdź na mą stronę, a ja cię zawsze pocieszę. Oto przepis na spaghetti bolognese, a tu przepis na jelenia. Tylko potrzebny mi Arastora web. Mam dla ciebie wiele muzyki, filmów i sportów, a moja dziewczyna wymyśla dla was swą muzykę. Prawda, że mój internet super jest. Jest wiele twórców, które malują obrazy lub kreskówek na X D lub Disney Channel, Cartoon Network, wolisz bajki czy malarze. Jest też Hazbin Hotel i tam mieszkam ja. Każdy tam jakiś związek z kimś ma, tylko Arastor jest sam. Witajcie w Voxa Internecie. Trzymaj się mocno zamiast kolejki górskiej. Przejedziesz po moich stronach się, gwarantuję ci super zabawy i niezły śmiech, rozbawię cię do łez. Randomowe ludzie wysyłają pornosy, nudesy, chuje, dupy i cyce. To nieuprzejme i podłe, natychmiast przestańcie takie. Coś jest okropne i paskudne. Zostawicie po sobie tylko złą pamiątkę i ślad, a potem rozejdzie się to wszędzie i dostanie w niepowołane ręce. A potem piętnastolatki w szkołach każdy wyzywa, że kurwą z ulicy jest. Dlaczego? Teraz sama zastanów się. No i ktoś komuś wysłał kolejne i kolejne, następne. Następne zaraz mnie trafi szrak. No mówię wam potem, ja muszę wszystko sobie czyścić i kasować, przeglądać wasze firmy, treści, zdjęcia i strony. Zaraz mnie trafi szrak. Takich osób dosyć mam. Boisz się czy podniecasz? Wiem, że to robisz dziwko. Zobacz, Valentino, urwałem łeb, usmażyłem w piekarniku.
Usmażyłem w piekarniku, lecz niedobry był i go nawet nie zjadłem. Pobiłem go tak mocno, jak on kiedyś mnie. Poszedłem do psychologa i wyleczył z traumy mnie. Z traumy mnie. Prowadź swój pamiętnik codziennie na YouTube, nagrywaj nowy film. W zakładce społeczność co ci przyjdzie tylko do głowy. Pisz plotkujące babska, pełno ich tu jest. Kup sobie na Shein nową bluzkę, rób top. Jesteś piękną kobietą, a starą torebkę masz w moim internetowym sklepie. Kupisz sobie modną raz dwa. Pełno hejterów pisało do dziewczyny mej, bo operowy głos i muzyka nie podobały się. Proszę, proszę, wykorzystuję moją ukochaną Oktawię Soprano. Odpal Insta i zrób Insta story, nagraj jakiś film. Zajęć i roboty u mnie nie zabraknie ci. Znajdź siniaka w swoim mózgu, Werwet już znalazła, gdy walnąłem ją w łeb. Idealny pomysł na chudą figurę i wegańskie śniadanie dla was, napij się krwi. Będziesz najedzony raz dwa. Kirery, zabójce, białe moldy i reje, co jeszcze tam dla was mam? Mam odpowiedź dla Rastora na pytanie, za co Gąskiego nie chcą, bo myślą, że jest głupi jak pień, więc sam będzie. Draczeli bombi Lavender Halt, mam jak zbudować wiśniową lub lawendową bombę. Gdy chcesz jej zapachem rozwalić całą scenę, Hazbin Hotel lub cały ten świat, zrób ten śmieszny quiz, którym piłkarzem jesteś. Hitler wysłał żołnierzy na wojnę, by gazowali kobiety i małe dzieci. Jest takim samym śmieciem jak Valentino, chuj złamany. Wiecie, ludzie, to nie zawsze tak wyglądało. Kiedyś było inaczej. Dawno, a może nie tak dawno temu, w tych lub w innych czasach, zanim wybuchła druga wojna światowa przed rokiem tysiąc dwieście, żartowałem. Chciałem wam zrobić dobry początek, a teraz na poważnie. W latach pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt roku tysiąc dziewięćset wcale nie było mnie, technologii, telewizorów, komputerów, tabletów, telefonów. Nie było growe partii, notatnika, nie mogłabyś przyciskać kolorowych kwadratów, które cały czas same grają i tworzą za ciebie melodię. Nie miałabyś tak łatwo w pisaniu swych strasznie długich piosenek. Teraz tylko dotykasz litery, błędy ortograficzne same się poprawiają lub wyświetla ci się przypadkowe słowo, które pasuje do piosenki, wystarczy tylko je dotknąć, zamiast męczyć dłonie ołówkiem i kartką papieru. Teraz D J i pisarki mają o wiele łatwiej. Nie było też mojego internetu, były stare Nokia na guziki zamiast dotykowych Samsungów czy rowery lub konie zamiast samochodów, czarno-białe gazety zamiast modnych katalogów. Na szczęście marzenia idą do przodu, dobrze. Ludzie chodzą do pracy i dają coś nam od siebie, tak jak moja dziewczyna dobro i muzykę. Nie ma pracy, nie ma pieniędzy, lecz wszystko to, co robi, bo kocha dobro i muzykę, to jej największa miłość jest. Ludzie ciężko pracują, dni i noce, a ja uświadamiam sobie, że całe życie czekałem na ciebie. Kochanie, ciebie, kochanie, jedyną dobroczyńcę na świecie, ciebie, Oktawko Soprano, kochanie, w wieku dziewiętnastu lat stworzyłaś pierwszą melodię, nie Pamiętam, od kiedy zaczęłaś pisać piosenki w swoim dzienniku, dotykając litery, wymyślając następne słowa, choć pamiętam pierwszą twoją piosenkę, miałaś czternaście lat, napisałaś ją długopisem na kartce. Nigdy nie miałaś w życiu łatwo, kochanie, ile to już lat tworzysz swoją piękną muzykę, a teraz robisz wszystko to, do czego zostałaś stworzona, grasz, tańczysz, śpiewasz, tworzysz melodie, piszesz piosenki, czuję, że powoli idziesz naprzód, może nawet zbliżysz do celu spełnienia swoich muzycznych marzeń się, Oktawko. Kiedyś wszyscy ludzie zaczną cię słuchać, no nie poddawaj się, walcz, a kiedyś wszyscy ludzie zaczną cię słuchać, docenią twoją miłość, starania, twoją pełną uczuć muzykę. Ludzie, ludzie, tak to wy, kochani, rządzicie tym światem, ja jestem tylko telewizorem o imieniu Vox. Stworzyliście mnie, wymyślając nowe wynalazki i technologie. Każdy z nas rodzi się, żyje ileś lat, a potem umiera. Dobrzy ludzie idą do nieba, zły do piekła, a ja pewnie pójdę na złom, znając życie zepsutego telewizora, gdy Oktawki nie będzie, już nie będzie miał kto mnie kochać, naprawić na nowe moich części, zamieniać świat, powstały świat, kiedyś umrze. Nic nie trwa wiecznie, moje komputerowe wnętrze, moje komputerowe serce, tak bardzo jej potrzebuję. Moje komputerowe oczy patrzą na jej złote oczy i długie rzęsy. Jest taka piękna, kocham ją. Ona urosła, ma teraz dwadzieścia dwa lat, jest jeszcze bardzo młoda. Chcę być z nią na wieki razem. Kto wie, ile wspaniałych przygód muzyce i technologii razem przeżyjemy z moim pomarańczowym dobroczyńcą i aniołem Oktawią Soprano. Miłości w pracy współpracując ze mną możemy wiele osiągnąć. Kto wie, a może nawet spełnić swe marzenia, chociaż to niektóre, ale tak samo dla nas ważne. Kochani ludzie, bo taki zawsze był mój plan. Ulepszać technologię na nową, dawać wam mój internet, zmieniać coraz lepszy wasz świat. Robię to wszystko dla was, chcę wam pomóc. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Czy mogę włączyć ci wszystkie strony? Siadaj i patrz. Czy mogę włączyć ci wszystkie filmy? Siadaj i patrz. Czy mogę włączyć każdy gatunek muzyki, jaki tylko istnieje na świecie? Załóż słuchawki na uszy i słuchaj. Czy chcesz obejrzeć każdą dyscyplinę sportu? Bierz piłkę i na nartach skacz. Do czego jeszcze mój internet może się ludziom przydać? Do czego jeszcze mój internet może się ludziom przydać? Może by z niego korzystać przez cały czas. Może by z niego korzystać przez cały czas. Lubisz słuchać opery, muzyki klasycznej, jazzu, disco polo, techno, house czy dance, heavy metalu i rock. Słuchaj czego tylko lubisz, czego tylko chcesz. Włącz ulubioną muzykę na mnie. Muzyka, gra, gry, Minecraft, bajki, filmy czy polski mecz, może być nawet sport. I internet włączaj, oglądaj, słuchaj na mnie czego tylko chcesz, bo wciąż tylko to jedno pytanie dręczy ludzi mnie. Do czego jeszcze mój internet może przydać wam się? Do czego jeszcze mój internet może przydać wam się? Może by z niego korzystać przez cały czas. Może by z niego korzystać przez cały czas. Może by z niego korzystać przez cały czas.
S.